Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na odcinek. Mam tutaj takie oto zdrapeczki. E, tak, są zdrapki, które mają w zasadzie dogrywkę, już którąś u mnie. Ten Maxi Cash, które nic mi jeszcze nie dało. E, tak samo Paradiso są dwie sztuki, jedne, z, jedne ze sklepu, a jedne z Żabki. Tam też się niczego nie doszukałam. Megalinie, Diamentowa Fortuna i Szczęśliwa Liczba, no to jest poprzednia premierka, a ja tutaj nawet nie znalazłam żadnej wygranej. No i mam jeszcze takie super linie na początek. Ok, nadrapane do połowy. Ok, jest trochę ciemno, więc powiększam i mam z numerem czterdzieści siedem. Te super linie są akurat z kiosku. No dobra, to szukam dalej symboli. Kwiat i sakwa. Kwiat, sakwa chyba nie ma. No to dalej biedronka i moneta. Moneta jest. Moneta. O, jeszcze tu. I biedronka. Biedronka i moneta. Kolejne symbole to lody i klucz. Klucz razy trzy i lody. Tutaj lody i klucz. Ok. No to dalej piłka i słoń. Słoń jest. Słoń. A piłki nie widzę. No to trzy do końca. Raz ptak. Mhm. I przedostatni symbol. Księżyc. Księżyc. I na koniec tęcza. Tęcza jest, no ale nic mi nie daje. Nie ma wygrywającej linii, a kontrolne różne. No dobra, to jest pustaczek.
Ok, idzie na bok. I teraz szczęśliwa liczba trzynastka, numerem dwadzieścia dwa. I tutaj szukam tylko trzynastki, która nie mnoży, daje wygraną. Na start jest osiem, jedenaście, trzydzieści jeden, sześć, szesnaście, dwanaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia, siedemnaście i dwa. No, czyli znowu nie ujrzałam wygranej w tej zdrapce. Jejku, może w przyszłym roku uda mi się zaliczyć tą premierę. Yy, tak, do pustaków. I co teraz? O, te Paradiso naddrapane. Ta wersja jest ze sklepu i mam numer piętnaście, bo już ktoś zdążył wziąć parę sztuk, więc ja tak przeskakuję chyba te wygrane. Tak, został ostatni rządek. Szukam kolejnych symboli. Rozgwiazda i deska. Rozgwiazda i deska są tutaj. Mhm. Rozgwiazda i deska. No to chyba wszystko. Ok, kolejne symbole. Parasol i krab. Są tu. Parasol. I jeszcze krab. Mhm. To chyba wszystko. No to trzy do końca i teraz wiadro. Wiadro jest tu i tylko tu. Przedostatni symbol, wodolot. Jest tu. No i więcej nie widzę. A więc ostatni symbol to jest kostium. No i ten kostium chyba nic tutaj nie zdziała. Jest tu i tu. No ale jakoś nie widać tutaj linii. Chyba nic nie pominęłam, a zaraz mi kontrolne prawdy powiedzą. I jest tak różne. L, G, pustaczek. Pewnie przeskoczyłam te wszystkie wygrane, ale może kolejne Paradiso, teraz numer dwanaście z żabki. I tutaj, no tu po kolei po prostu było bardzo wiele pustaków. To jest chyba siódma z kolei, więc no może tutaj coś się wreszcie uda. No ale tak średnio się zapowiada, zobaczymy. Kolejne symbole to serce i wiadro.
Serce i wiadro. Wiadro jest tu. I serce. I wiadro. Ok. Dalej latarnia i napój. Latarnie są tutaj. I napój. Czy gdzieś jeszcze? Tu, tutaj są aż trzy latarnie. Ok. Latarnia i napój. No to trzy do końca. I teraz szukam bluzki. Bluzka jest tu. I tutaj też są bluzki. No i przedostatni symbol to wodolot. Wodolot. Hmm. Czyżby ten jeden tylko? No dobra, to ostatni to jest arbuz. Arbuz. No i chyba Lotto zapomniało zapakować jakieś wygrane w tej paczce. No bo kolejny pustak z rzędu. Tak, to jest ta paczka jeszcze dla porównania. <laughs> To jest numer dwanaście. Na początku miałam dwa, sześć, a potem wszystko od siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i teraz dwanaście przegrane. No więc tak to jest. Tyle pustaków dają pod rząd. Kolejny pustak. No to co teraz? No to może te megalinie z numerem dziesięć. Też szłam od końca, na razie bez wygranych. Wydrapałam już tutaj większość i powiększam, szukam dalej. E, tak, rower wydrapany. No to teraz arbuz i ananas. Owocowo, arbuz, arbuz, mm, ananasa chyba nie ma. Ok, no kolejne dwa to łódź i gwiazda. Łódź i gwiazda. Czy są jakieś? Ja tutaj nie widzę. No to może nie ma, albo się potem znajdą. To kolejne symbole. Pierścień i dzwon. Tak. Pierścień i dzwon. Dzwon jest. Dzwon. Tutaj jest pierścień.
Ok. I co dalej? Jest żółw i motyl, czyli jest zwierzątka. Szkoda, że nie flaming, no ale tak, żółw jest tu. Żółw, o, motylka pominęłam. Żółw i motyl są tutaj. Jeszcze tu. Motyl i motyl. No i znowu ten flaming. Mm-hmm. Motyl. Ok. Tylko dwa do końca. Przedostatni symbol to piłka. Mm. Tu chyba jedna jedyna na końcu. Piłka. I ostatni symbol to szminka. Szminka jest tu, tu, szminki. No ale chyba, chyba niestety nic tutaj nie pogubiłam. Hmm, tylko pogubiłam jakiegoś arbuza, który mi nic nie pomoże. No dobra, to teraz sprawdzam w bonusie, czy tutaj jest dolarek. Nie ma. Jest portfel, który miał stówę. Kontrolne są różne, czyli numer dziesięć, no dalej wygranych nie ma. I co teraz? Teraz na pewno trzeba zmienić tą strategię i już tak nie brać, jak ja biorę, że po kolei licząc na to, że znajdę tą wygraną. Teraz zmienię zupełnie strategię w przyszłości, tylko tutaj się chciałabym czegoś doczekać najpierw. I tak, mam teraz diamentową fortunę z numerem cztery. Miałam już dwa i trzy. Tutaj oprócz wygrywających liczb mogę znaleźć symbol worka, który daje przypisaną wygraną, albo co to jest? Skarb, który mnożę razy dwa. A moje wygrywające liczby to czterdzieści dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery i trzydzieści jeden, dwudziestki, trzydziestki i czterdziestka. A moje liczby trzydzieści osiem nie mam. Takich małych to ja nie mam. dwadzieścia dwa to jest obok. czterdzieści jeden też obok. Nastek nie mam. sześć, pięć, no nic z zerem na przodzie nie mam. Potem oboczek. No i z drugiej strony jeszcze obok. Dalej osiemnaście, nie mam nastek. dziewiętnaście, dwanaście i jest coś. Jest kufer. Aż nie wierzę, że byłam przekonana, że będzie kolejny odcinek na zero. Ale tak, to jest kufer, nie skarb. A kufer daje dwukrotność. No to fajnie. W czwóreczce się doczekałam, nawet szybko, jak na moje wyniki. <laughs> I teraz tak, dalej jeszcze może coś dadzą. dwadzieścia cztery, no to już obok. Na dole trzynaście, czterdzieści, szesnaście, trzydzieści dziewięć i ostatnie to jest trzydzieści dwa, czyli jest ten jeden kufer. I trochę powiększę, bo jest trochę ciemno. I sprawdzamy, co pod tym kufrem się kryje i co będę mnożyć. Dry, tak myślałam, czyli zamiast dyszki są dwie dyszki. No i całkiem fajnie. Jest więcej niż zwrocik i nie ma zera. Dobra, jeszcze jakieś kontrolne poszukam. Mm. Tutaj jest C. Trzy razy C. Tak jest. Dwie dychy. Fortuna diamentowa. Dzisiaj zwycięsko. Oprócz tego zostały mi jeszcze dwa razy Maxi Cash i ci, którzy mnie oglądają codziennie, wiedzą, że ja wydrapałam wszystko pomiędzy piętnaście a dwadzieścia dwa i nie było nic, zero wygranych, więc te boki teraz będę sprawdzać. No i co może dwadzieścia dwa, zaczynam. Tutaj oprócz wygrywających liczb mogę znaleźć jeszcze taki plik, który daje od razu czterdzieści. A moje wygrywające liczby to pięćdziesiąt cztery, czterdzieści dziewięć, trzydzieści siedem, dziewiętnaście i czterdzieści siedem. Ok.
Wszystkiego po trochu. I tak, moje liczby. czterdzieści osiem, a ja zaczynam bokiem. pięćdziesiąt sześć, kolejnym bokiem. pięćdziesiąt dwa, tam szesnaście, trzydzieści cztery, czterdzieści sześć, no też oboczek, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści cztery i siedemnaście, dwadzieścia siedem, nie mam dwudziestek, nie mam dwudziestek, dwanaście, tego nie ma, trzydzieści dwa, co dalej, czterdzieści dziewięć jest. No toż to szok, normalnie jest wygrana. Już tak pod koniec, po tylu obokach jest liczba. Ciekawe, czy były jakieś oboki do tego? Tak, na start był, no ale no fajnie. Jednak czasami da się coś trafić. E, nie mam czterdzieści jeden, nie mam dwudziestek. pięćdziesiąt osiem brak i ostatnie to jest jedenaście. Ok, ale ja mam tutaj jedną wygraną, czyli zdrapka dwadzieścia dwa była, jest wygrana. Tak patrzę się, rozglądam za tymi moimi wszystkimi, gdzie one leżą. Mhm, tak, ale na pewno wydrapałam wszystkie aż do tej. I teraz czterdzieści dziewięć sprawdzam. Może w powiększeniu, no bo to jest tutaj u mnie rzadka okazja, jak trafię jakąś wygraną. I tu się kryje dycha. Dycha, ale lepiej mieć dychę niż jej nie mieć. I kontrolne jakieś może, o tutaj D. Czyli z jednej strony się w końcu doszukałam czegoś, zwrocika. Mhm. Ok, i co na to kolejna zdrapka? Z drugiej strony piętnastka. Czy tym razem też się coś uda w końcu? Wygrywające liczby to pięćdziesiąt dziewięć, hmm, tak tam czterdzieści dwa, pięćdziesiąt sześć, szesnaście i czterdzieści jeden. Mhm, czterdziestki, pięćdziesiątki i szesnastka. No dobra, a moje liczby? Nie mam dwudziestek. Patrzcie, to jest, to są banknoty. Myślałam, że to się nazywa plik.
Banknoty. No aż nie spodziewałam się tego. Daje, dają cztery dyszki. Super. Bardzo fajnie. O tak. No, miło, miło. Cztery dychy z automatu, no ale szukam dalej. I zobaczyłam fajny symbol. No. W końcu udało się. <laughs> czterdzieści siedem nie mam. Tutaj już wątpię, że cokolwiek jeszcze wpadnie, no bo jak są te banknoty, cztery dychy, no to chyba nic, no ale szukam dalej. Tutaj obok czterdzieści osiem, nie ma dwudziestek, czterdzieści trzy obok, nie ma, nie ma, też oboczek i jak numer zdrapki trzydzieści osiem, nie mam trzydziestek, czterdzieści cztery, nie mam trzydziestek, czterdzieści sześć, o, jedenaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem i na koniec dwadzieścia jeden. No ale są te banknoty i tutaj już nie będzie zaskoczeniem kwota pod nimi, no bo tutaj już nam mówią, ile za nie płacą, ale mimo wszystko powiększam. Fajnie zobaczyć taki symbol. I dla formalności, taram, czterdzieści złotych. Zdrapka numer piętnaście, szczęśliwa. Ciekawe, jakie są kontrolne na czterdzieści. Chyba raz kiedyś miałam ten plik, ale jakoś za dużo ich nie drapałam. E, tak, tu widzę F. O, i tu jest jeszcze F, czyli doczekałam się. I to fajnej wygranej. Cztery dychy, cieszy. Oprócz tego tutaj dwadzieścia dwa, czyli te boczki już tutaj mogę sobie darować. Nie wiem, czy w tej paczce byłoby więcej jeszcze niż czterdzieści. Czy to jest najwyższa z paczki? Kto wie? Tak jest. pięćdziesiąt i do tego jeszcze Fortuna z numerem cztery też mi pokazała fajny symbol mnożący. Kufer, dwie dyszki. Jakie mam paznokcie uwalone od tych zdrapek. <laughs> Trzeba znowu przemalować. I tak, piętnaście, dwadzieścia dwa, cztery. Szczęśliwe numery. A Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu. Buziaki, pa!